Witajcie, kochani. Być może widzimy się ostatni raz, więc chciałam podziękować wszystkim e, starym znajomym, wszystkim nowym znajomym, wszystkim, e, którzy mm, przez te kilka lat stali się prawdziwymi przyjaciółmi. I chciałam was prosić o to, abyście mnie dobrze wspominali i jeszcze o jedno. Ludzi podobnych jak ja macie wokół siebie o wyciągnięcie ręki. Najczęściej są zbyt nieśmiali, zbyt zamknięci w sobie, aby poprosić o pomoc. Zresztą, a kiedy o nią proszą, to się kończy tak jak moja prośba o prowizoryczną naprawę dachu. A mianowicie e, jest to po prostu okazja, aby kogoś zniszczyć i kogoś zaszczuć. Tak, kochani, jestem typową ofiarą zaszczuwania. W tej chwili bóle nowotworowe są tak silne, że nie jestem w stanie z nimi walczyć. Po prostu są silniejsze ode mnie. I tak się kończy po prostu moja podróż, ale nie w tym rzecz. Potem może powiem nieco później. Takim tematem, który we Włoszech jest coraz mocniej poruszany właśnie przed tak zwanymi wyborami europejskimi. Mówię tak zwanymi, gdyż przypominam w chwili obecnej to, jak głosujecie, nie ma znaczenia, ani nawet kto liczy głosy. Ważne jest, kto układa listy wyborcze. I sami się zorientujecie, jak to będzie wyglądało, a także ma to też, powiedzmy sobie, relatywnie niewielki wpływ, dlatego że właśnie ustalono już wszystkie wygodne normy, które pozwalają na zachowanie status quo bez względu na wyniki wyborów. To znaczy głosujecie i co najwyżej możecie wybrać sobie poganiacza niewolników. Podobno, o, aczkolwiek trudno to znaleźć w dokumentach, acz, choć może to mieć pewne wyjaśnienie, właśnie nie tak dawno Parlament Europejski uchwalił dyrektywę, że wszystkie pertraktacje prowadzone przez władze unijne mają być tajne. Także nie ma już przejrzystych rzeczy, no i pani von der Leyen będzie mogła się na taką, na takie prawo powołać.
Pamiętajmy mądre słowa, że w społeczeństwie, które z założenia oparte jest na prawie, kiedy praw nie ma, powstaje chaos. Ja namawiam Was serdecznie do przeczytania jednego z materiałów. Ja tam dałam prawie cały artykuł. Tych, którzy znają język angielski albo są wprawni w posługiwaniu się googlowskim tłumaczeniem, zachęcam do zajrzenia na stronę Natural News, czyli Naturalne Wiadomości, gdzie omawiana, omawiane są scenariusze, tudzież modelowanie, podkreślam modelowanie, tego, co będzie miało miejsce w przypadku na przykład zniszczenia sieci energetycznej, elektrycznej. Co się stanie? Praktycznie przy trwałych zniszczeniach, bez względu na to, czy będą rezultatem konfliktu, czy będą rezultatem na przykład burzy słonecznej, w ciągu roku według tych szacunków odejdzie dziewięćdziesiąt procent ludzkości Ziemi. Także nie są to pozytywne sprawy. I o czym chciałam Wam powiedzieć? W, w jedności jest siła. Tylko grupy mogą przetrwać, dlatego że według tego scenariusza początki oczywiście będą jeszcze względnie normalne, bo jeszcze będą zapasy żywności, jednak to bardzo szybko o, o, zniknie, nie będzie już dostępne. Następnie oczywiście nie będzie można ładować żadnych elektrycznych urządzeń, a więc warunki staną się dodatkowo trudną, trudne. Trzeba liczyć się z przemieszczaniem przede wszystkim ogromnych mas z miast, które będą miały nadzieję, że na wsi będzie im się lepiej wiodło. No i y, będzie dochodziło do plądrowania, będzie dochodziło do walk i y, do niszczenia y, chociażby ludzi po to, żeby zdobyć kromkę chleba. I, i tutaj właściwie będziemy mogli zauważyć cofnięcie się niemal do epoki kamienia łupanego, o ile nie gorzej, bo wtedy ludzie żyli w, we wspólnotach i tylko wspólnota może się obronić, tylko wspólnota może przetrwać. Jednocześnie przypominam, że żadnych leków nie będzie, więc będą odchodzić ludzie z chorobami przewlekłymi, przede wszystkim cukrzycy, którzy nie będą mieli żadnej opieki. I w tej chwili zastanówmy się, kiedy tak łatwo nawet polscy rządzący mówią o konflikcie, to konflikt może spowodować właśnie taką sytuację. Ludzie, którzy są pewni, że mają bunkry, w których mogą się schronić, że żywności im nie zabraknie. Natomiast zwykli ludzie Po prostu zasoby ludzkie, które są w tej chwili w nadmiarze i które trzeba ograniczyć. Dlatego proszę, pamiętajcie o najsłabszych ze społeczeństwa. Oni się nie obronią. Sprawa dotycząca migracji to sprawa, która we Włoszech wiąże się z wystąpieniami pana generała Vannacciego, który niespodziewanie stał się jednym z y, najbardziej popularnych polityków kandydujących do Unii. I tutaj jednej rzeczy absolutnie nie można panu generałowi odmówić, a mianowicie tego, że mówi on i formułuje swoje myśli w sposób bardzo logiczny. Przede wszystkim zaczął od terminu migracja i migranci. Otóż migranci są ta, to są tacy, którzy migrują, przechodzą i, i zmieniają miejsce pobytu. Natomiast tu nie mamy do czynienia z migracją, tylko z emigracją, a mianowicie ludzie z biedniejszych rejonów przenoszą się do rejonów, które uważają za lepsze. I tutaj pan generał Vannacci odnosi się do wypowiedzi szefa Frontexu, który powiedział, że nic nie można zrobić poza tym, poza otworzeniem granic. Otóż pan generał pyta, jakim cudem w takim razie w takich krajach jak Australia czy Japonia praktycznie nielegalnej imigracji nie ma. Oczywiście każdy może tam wjechać, natomiast pod warunkiem, że ma wizę. I tu jest, jakoś nikt nie pozywa tych krajów do, nie zarzuca im łamania praw człowieka. I następne kraje, które mając ogromne środki, mało mieszkańców, nie zgadzają się czasami nawet na wjazd ludzi, którzy nie posiadają odpowiednich zasobów finansowych, to są Emiraty Arabskie i Arabia Saudyjska, które mają ogromny potencjał. Chciałam wam powiedzieć, że miasteczko namiotowe w okolicach Mekki może przyjąć wiele tysięcy osób. Poza tym jest podobny klimat, ta sama wiara. Przy czym okazuje się, że choć nie ma problemów z wydawaniem funduszy na budowę meczetów we Włoszech czy w Polsce, to nie ma rzekomo funduszy na to, aby przyjąć owych migrantów, emigrantów. To są bardzo proste pytania podane w bardzo prosty sposób.
A w Polsce jakoś nikt na ten temat nie chce od-, o-, odpowiadać. Wprost przeciwnie. Żołnierze, którzy bronią granicy, mm, y, praktycznie pozbawia się wolności. I mm, myślę, że tutaj mamy do czynienia z ewidentną inwazją. A inwazja to przecież nic innego jak agresywna wojna, wojna najeźdźcza. Czy podczas wojny, czy to takie działanie oznacza, że podczas wojny tylko jedna strona może strzelać? No, bo na to wygląda. Jak sądzicie? Jaka jest wasza opinia? Kolejny temat to o, mm, kwestia przesłuchania pana e, doktora Fauciego w Komisji Kongresowej. No i tutaj wychodzą na jaw bardzo ciekawe rzeczy. Otóż okazuje się, że owe normy dystansu społecznego i maskowania nie miały i nie mają do dzisiaj żadnego poparcia naukowego. Pan doktor Fauci stwierdził, że zostały wymyślone ad hoc, bo im się wydawało, że to będzie działać. Jednocześnie dochodzi do bardzo kolejnych bardzo ciekawych odkryć, możemy powiedzieć, a mianowicie, że za teorią, nazwijmy to, łuskowców i nietoperzy, czyli łuskowców sparowanych z nietoperzami, które przerzuciły pewne patogeny na psy, czy koty, czy inne skowronki, no to stoi nie tylko lobby amerykańskie pana doktora Fauciego, który zresztą mówi, że to nie on, że to nie był jego pomysł. Otóż sprawdzając dokumenty okazało się, że niejako odkrywcą owej wersji faktów jest ni mniej, ni więcej tylko pan Christian Drosten, niemiecki rzekomy naukowiec, i tutaj mówię rzekomy, dlatego że dziwnym trafem zginęły jego prace naukowe, a nawet jego doktorat, który, jak wystarczy prześledzić jego działania, tutaj wiedział wszystko lepiej i to bardzo szybko. Przepraszam za malców, ale oni są pełni życia i przypominam, szukają domu. I tutaj właściwie warto to sprawdzić. Okazuje się, że nie jeden pan Drosten, ale miał on przyjaciół w Holandii, którzy również podzielali tą ideę i oni również podali jako stwierdzone fakty właśnie takie ograniczenia i także zmienili definicję samego testu, który miał decydować o tym, czy jesteśmy zdrowi, czy jesteśmy chorzy.
Przy okazji tutaj chciałam powiedzieć, że kanał Dentro la Notizia podał w moim odczuciu wstrząsający materiał, opierając się na wypowiedziach dwóch pań adwokat, które były obecne w Genewie i które stwierdzają, że owe poprawki, które wprowadzają nową definicję pandemencji jako właściwie jakiegokolwiek problemu zdrowotnego, o, który może się przenosić z człowieka na człowieka, być może także drogą płciową, to w tej chwili to już właśnie jest pandemencja i która należy, musi być rozpatrywana globalnie. Także okazało się, że podobno nie było nawet głosowania końcowego, a na sto dziewięćdziesiąt cztery państwa tylko trzydzieści siedem, wśród których na szczęście nie było ani Polski, ani Włoch, zgodziło się na owe poprawki, przy czym niektóre państwa podobno były pod silną presją, jak w przypadku Indii, których przedstawiciele podobno nie mieli nawet biletów, dostali bilety dopiero kiedy się zgodzili, powrotne do Indii dopiero kiedy się zgodzili. Proszę was, ja przekazuję wam wiadomości, które znalazłam. Proszę was o ich sprawdzenie i podejście do nich racjonalne. Na koniec trochę prywaty. Tego, co mnie bardzo boli i zarówno normalnie, jak i psychicznie. Otóż w dniu wczor- przedwczorajszym zjawiły się u mnie dwie panie policjantki, nie okazawszy żadnych dokumentów, ale jedna była w mundurze. Wręczyły mi pismo, w którym dowiedziałam się, że będę sądzona jako oskarżona. O co jestem oskarżona? Pytanie. Otóż zdaniem pani o to, że zabito mojego psa, więc jest to moja wina. Nikt mnie nie przesłuchał, panie później zaczęły mnie przesłuchiwać i wynikło z tego, że już zostałam skazana pokazowo, bo nie zasługuję na życie, bo trzeba mnie zamknąć. W tej sytuacji zwróciłam uwagę pań na szczenięta, ponieważ jeśli jestem potworem, to i te podrzutki nie powinny tutaj być, prawda? To miałam nadzieję, że panie je zabiorą i zapewnią im lepsze warunki niż w tej biedzie, w sypiącym się domu. Panie powiedziały, że policji nie interesują psy. To samo, co usłyszałam, kiedy zadzwoniłam, żeby zgłosić, że zostały podrzucone. A że schronisko usypia niepotrzebne zwierzęta. To nie ich sprawa. Czy widzicie tu logikę?
Jednocześnie tutaj właśnie dowiedziałam się od pana z kancelarii prezydenta, który obiecywał ogromną pomoc. Jak to dzielnica tutaj będzie walczyć o to, żeby mój dom mi zabrać i go rozwalić. Bo ten dom, który ma zapadnięty dach obok, może stać i mogą w nim mieszkać ludzie, ale mój nie. Ciągle pamiętam pana komendanta, który krzyczał ukręcić babie łeb i powiedzieć, że stawiała opór. I który stwierdził zabierać psy, a potem wymyślimy powód. Przypominam, w piątek nikt psów nie zabrał. Zabrano je po trzech dniach, nie dając nikomu z nas wody i jedzenia, bo nie pozwolono jedzenia zabrać z domu. Ja przygotowałam, a nie pozwolono mi zabrać pojemnika z jedzeniem. To przypominam. I wiecie, dzisiaj dzwoniłam w kilka miejsc. No więc okazało się, że takimi sprawami jak moje nikt się nie interesuje. U pana Ikonowicza odsyłają kolejny raz. W maju mnie odesłali do czerwca, w czerwcu odesłali mnie na Święty Nigdy. A najlepiej to było, jak zadzwoniłam sobie do partii Razem, bo pan, czytając motto pana Zandberga, myślałam, że jest on osobą, która walczy o, o dobre traktowanie wszystkich ludzi i zwierząt. Otóż dowiedziałam się w siedzibie partii Razem, że to jest partia, a nie stowarzyszenie charytatywne. W tej chwili nie ma gdzie się zwrócić o pomoc. Dlatego mówię, dzisiaj przyszli po mnie i praktycznie mnie zaszczuli. Ja już nie walczę. Ból nowotworowy, który jest powodowany przez przerzuty to kości, po razach policjanta, który odrywał ode mnie chorego starego Bercika, po prostu jest już silniejszy. I nie mam siły w sytuacji, w której jestem jak Józef K. w procesie Kafki. Kiedy już mnie osądzono, nawet nie pytając mnie o nic, gdzie zabija się zwierzęta, których jedyną winą jest to, że należą do o, człowieka, który jest niepokorny i niewygodny dla systemu. W miastach, gdzie mafie deweloperskie rządzą wszystkim, gdzie poluje się na ludzi bez rodziny po to, żeby przejąć nieruchomości, które teraz są coraz więcej warte.
Nic, kochani, to już wszystko. Nie wiem, czy będę w stanie nagrać. Nie wiem, po prostu fizycznie y, choroba nowotworowa y, plus stres tak strasznie mnie wycieńczyły, że y, właściwie coraz większym problemem jest y, w ogóle, żeby się podnieść z łóżka. Dlatego y, chciałam prosić, chciałam prosić jeszcze jedną rzecz. Moje, y, moi podopieczni będą szukać domu, jak mnie nie będzie. Nie chciałabym, żeby ich też zabito za sam fakt, że są, że należą do mnie. Dlatego miejcie to na względzie. Malcy szukają domu razem, bo rozdzielanie ich byłoby zbyt bolesne. Wychowały się razem, razem ssały butelkę i są ze sobą bardzo zżyte. Także chciałabym, żeby znalazły dom razem. Są bardzo piękne, aczkolwiek jest to nowa rasa, którą nazwijmy Polski Pracujący na przykład. I to wszystko, kochani. Patrzę teraz na moje sikorki i tak się strasznie martwię, bo one tak się cieszą z tego karmika i widzę, że młodych ptaszków jest bardzo dużo, wróbelków, sikorek, cała grupa sierpówek. Także bardzo Wam dziękuję za to, że byliście razem ze mną w ciągu tych ostatnich lat i proszę, jeśli ktokolwiek mógłby kontynuować moją pracę, to siedząc na chmurce będę się cieszyć. Bardzo cieszyć. Może ktoś też będzie chciał czytać stare książki, po prostu tak ku pokrzepieniu serc. Może niedoskonale, ale być może lepiej niż mnie się to udawało. Mam nadzieję jeszcze, że skończę ostatnią książkę, to jedna z moich ulubionych powieści sensacyjnych. I tyle, kochani. Życzę Wam dobrego życia.